Niezwykła bezczelność Radosława Sikorskiego. Wszyscy słyszeli, co powiedział rosyjski ambasador przy O N Z, tylko nie on. No posłuchajcie jego dyskusji z Rafałem Stańczykiem, dziennikarzem z telewizji Republika.
Przecennym paliwem dla propagandy rosyjskiej słyszeliśmy tutaj na wystąpieniu Rady Bezpieczeństwa. Czy wiadomo już, dlaczego trzy dni po tym incydencie, mówię o tych dronach, pana resort posługiwał się nieprawdziwymi informacjami i czy zamierza pan wyciągnąć jakieś konsekwencje w związku z tą sytuacją?
No, widzę, że opozycyjna prasa daje temu więcej, więcej uwagi niż Federacja Rosyjska. Ja mam inne zrozumienie patriotyzmu, panie redaktorze.
Ale było o tym na Radzie Bezpieczeństwa, to znaczy...
W ubiegłym tygodniu słuchaliśmy bezpodstawnych oskarżeń dotyczących rzekomych bezzałogowych statków powietrznych naruszających polską przestrzeń powietrzną.
О залете в воздушное пространство Польши якобы российских беспилотников. Ни одного подтвержденного доказательства того, что эти дроны имели российское происхождение, до сих пор не представлено.
Nie było żadnego dowodu na to, że te, te drony miały pochodzenie rosyjskie.
Показательно и то, что всего через несколько дней стало известно, инцидент с повреждением крыши жилого дома в Люблинском воеводстве, ставший ключевым элементом этой антироссийской кампании, на деле оказался следствием ошибочного сброса ракеты с польского истребителя.
Powie, znaczące jest, że zaledwie kilka dni później usłyszeliśmy, że incydent obejmujący zniszczenie dach, dachu domu mieszkalnego w województwie lubelskim, co jest kluczowym elementem tej kampanii antyrosyjskiej, de facto był skutkiem uderzenia rakiety z polskiego samolotu myśliwskiego.
А польский премьер Туск сегодня признал, что ни один найденный дрон не был начинен взрывчаткой и не представлял угрозу мирным гражданам.
Polski premier Tusk przyznał dzisiaj, że żaden z dronów, który został odnaleziony, zawierał materiały wybuchowe. Żaden nie stanowił zagrożenia dla cywilów.
Польская же оппозиция прямо указала, что речь идет об откровенной провокации с целью попытаться втянуть Польшу в войну.
Jeśli chodzi o polską opozycję, jasno powiedziała ona, że jest to jasna, ewidentna prowokacja zmierzająca do wciągnięcia Polski w wojnę.
Господин председатель, мы весьма